Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, na czasy ostateczne. Kochane dzieci mojego niepokalanego serca, moje serce wciąż płonie miłością do każdego z moich dzieci. Dom Ojca zapewnia wszystkim swoim dzieciom potrzebną pomoc, aby się nie zgubiły, jeśli tego chcą. Możecie zwrócić się do wszystkich chórów anielskich, do wstawiennictwa świętych, abyście pozostali na drodze do życia wiecznego. W swojej nieustannej walce o duszę, zjednoczone z głupotą istot ludzkich i ich pragnieniem narzucenia swojej wolnej woli, zło utrzymuje to pokolenie w grzechu większym niż ten, który przeżyły te stworzenia, które sprowokowały wielkie kary w postaci potopu i tego, co stało się z wieżą Babel. Umiłowane dzieci, konieczne jest, abyście wszyscy uświadomili sobie odpowiedzialność bycia dziećmi Boga i wiedzę, którą posiadacie odnośnie tego, co mój Syn wam powierzył w chwilach, gdy ludzkość weszła na drogę bez powrotu wielkiego oczyszczenia. Dzieci, wzywam was do uświadomienia sobie, jak wiele otrzymaliście, wielkie błogosławieństwa tych, którzy cieszą się z bycia dziećmi mojego Syna i członkami mistycznego ciała Kościoła mojego Syna. Diabeł nie czeka, wyprzedza człowieka, aby zastawić swoje pułapki i sprowadzić was z drogi wiecznego zbawienia. Bądźcie ostrożni, nie pozwólcie, aby soczewki wiary zostały zabrudzone, a to, co podłe, przeniknęło do waszego umysłu, myśli, rozumu i sprowadziło was na manowce. Traktujcie poważnie te ostrzeżenia, abyście nadal żyli w jedności z boskimi przykazaniami oraz w pracy i działaniu prawdziwego dziecka Bożego. Jest to moment, w którym każde dziecko Boże musi się zaangażować i być apostołem Słowa Bożego dla waszych braci i sióstr, zachowując pokorę, bez której nie będziecie prawdziwymi dziećmi mojego Syna. Ta droga nie jest łatwa, wręcz przeciwnie, wasza wiara musi być mocna i silna, abyście nie pozostali w tyle na tej drodze w chwili, w której musicie pozostać złączeni z wolą Bożą, abyście nie kierowali się wolą ludzką, ale raczej wolą Bożą. Umiłowani mojego niepokalanego serca, nie cofajcie się, patrzcie w stronę życia wiecznego, nie odchodźcie z drogi zbawienia, choćby czasy były ciężkie, choćbyście byli krytykowani, choćbyście byli ośmieszani, choćby was traktowano obojętnie, choćby was odrzucano, choćby nazywano was wariatami lub tym, co dla was jest nie do pomyślenia, zachowujcie wiarę.
Nie zapominajcie, że mój Syn wezwał każdego z was po imieniu, nie zapominajcie pozostać w stanie łaski i karmić się ciałem i krwią mojego Syna, nie zapominajcie o modlitwie, nie zapominajcie o poście, ci, którym stan zdrowia na to pozwala, w przeciwnym razie ofiarujcie post z tego, co najbardziej odpowiada ludzkiej woli. Jako matka ludzkości i w miarę zbliżania się spełnienia wszystkich objawień, moim niepokalanym sercem proszę Was o uświadomienie sobie pilnej potrzeby nawrócenia. Zapraszam Was do przyjęcia mojego Syna, obecnego w Eucharystii. Nie wolno wam odwracać się od tego sakramentu, musicie gromadzić w swojej duszy siłę, którą otrzymujecie z ciała i krwi mojego Syna. Człowiek spuścił swój grzech na ziemię, a ziemia go przyjęła, zatrzymała na sobie. Już teraz ziemia emanuje grzechem człowieka w kierunku samego człowieka, który ponownie go wysysa, a grzech zmienia zachowania i czyny człowieka, prowadząc go na nieprzewidywalne poziomy zła, nieładu moralnego. Moi ukochani, zbliżają się bunty w kilku krajach. Zobaczycie, że popłynie krew. Nie oczekujcie oczyszczenia jako oczyszczenia pochodzącego tylko z ręki człowieka, oczyszczającego się, ale raczej oczyszczenie zawiera pragnienie samego stworzenia dla radykalnej zmiany człowieka. Wszystkie elementy jednoczą się w tej chwili, aby współpracować z wami. Bardzo niewielu się przebudzi, bardzo niewielu, mniej niż możecie sobie wyobrazić. Większość oddała swój umysł i popadła w niecne namiętności, z których nie chce wyjść, a niebo, szanując wolną wolę człowieka, czeka na powrót każdego z was ze swoją łaską. Ziemia, po wyemitowaniu tego grzechu, który nosiła, spowoduje gwałtowne wstrząsy natury. Nie czekajcie dłużej, konieczne jest, żebyście powrócili na dobrą drogę, żebyście odłożyli na bok idee i myśli tak racjonalistyczne i zamiast tego rozumowali na boskiej drodze. Nauka, którą człowiek zmanipulował dla zła, będzie wyzwalać cały lament ludzkości. Módlcie się, moi ukochani, módlcie się o pokój na całym świecie. Módlcie się za siebie, aby z waszego wnętrza odrodziła się ta miłość, do której was ponownie wzywam, ta miłość skupiona na Chrystusie, ta miłość do mojego Syna w wiecznym posłuszeństwie. Nie ignorujcie moich wezwań i nie cofajcie się przed tymi, którzy nie wierzą, przed tymi, którzy was obrażają lub walczą przeciwko wam.
Dzieci, powróćcie do mojego Syna, nie pozostańcie w obrębie oszustw szatana. Przeżywacie początek wielkiego cierpienia tego pokolenia. Wydarzenia natury tego czy innego rodzaju mają miejsce na całej ziemi, szukając uznania, które istoty ludzkie muszą ofiarować swemu Stwórcy, dlatego proszę was o szybki żal za wasze grzechy i o potraktowanie z wielką powagą życia, które dał wam Bóg. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się za każdego z was, aby wiara pokonała szaleństwo ludzkiego egoizmu. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się, aby woda, element życia, nie została skażona przez tych, którzy oddali się na służbę zła. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, przygotujcie się duchowo, ci, którzy potrzebują pokuty, niech to zrobią. Pilne jest, abyście kochali Boga, abyście zadośćuczynili tym, którzy uczą nienawiści do Boga i tych, którzy są dziećmi Bożymi. Ludzkość jest zdobyczą diabła, a jego celem jest zredukowanie ludu Bożego do jak najmniejszej liczby, dlatego musicie pamiętać, że jeśli jesteście wyróżnieni, będziecie bardziej, dlatego jako matka wzywam was do zjednoczenia, modlitwy, ofiarowania, postu, przestrzegania sakramentów i szczerego spojrzenia na wasze serca. Dzieci, ta chwila jest niepewna dla tych, którzy są letni, a moje dzieci nie są letnie, moje dzieci należą do ludu mojego Syna, nie zapominając o miłosierdziu Bożym, do którego muszą się nieustannie zwracać. W tych czasach ucisku dla całej ludzkości, podtrzymuję ramię wiecznego Ojca. Bądźcie jednością, miłością, braterstwem pośród wstrząsów ziemi i wielkich wydarzeń tektonicznych, jak również poważnej aktywności śpiących olbrzymów wulkanicznych, jak i wodami mórz i ich niespodziewanymi reakcjami. Naprzód moje dzieci, nie lękajcie się. Liczycie na opiekę nieba, liczycie także na tę matkę. Nie bójcie się bracia i siostry, ofiarujcie wszystko dla zbawienia dusz. Nie lękajcie się, dzieci, nie lękajcie się, syn mój nie opuszcza was, ani ta matka nie odwraca się od was. Błogosławię i kocham was, Matka Boża.